Witajcie kochani na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zrobimy sobie czytanie z serii Lustro Uczuć. A sprawdzimy, gdzie obecnie jest Wasz związek, w jakiej sytuacji, a później wyciągniemy karty dla osoby, o której obecnie myślicie, która no, leży Wam na serduszku. No i zobaczymy też, gdzie jest Wasza energia, czyli energia, energia żeńska. Także gdzie jest teraz, gdzie jest Wasz związek, energia Waszego związku obecnie. Ok, mamy trzy karty. Um, no jest tu jakaś zazdrość, nie wiem, albo, albo to Wy jesteście zazdrośni, albo osoba, o której myślicie, jest, jest zazdrosna. I zawsze te emocje zazdrości czy jakiegoś niedomówienia to jest takie ziarenko, to jest taki kociołek, kociołek na, na wielką burzę, także być może, no nie wiem, będziecie musieli, będziecie musieli się poprawić waszą komunikację, bo jeżeli jest zazdrość, jeszcze obsesyjna zazdrość w tym wypadku, to znaczy, że no nie ma zaufania w tym związku, a jeżeli nie ma zaufania, no to są jakieś powody ku temu, więc y, trzeba się zastanowić, czy y, to może być też ta druga osoba, czy to wy jesteście zazdrośni, czy być może oni są zazdrośni. Zazdrość jest tak, no też to jest toksyczne, do niczego dobrego nie prowadzi, kochani. Um, no i macie też tutaj kartę, miłość jest wyborem i jest mądrością, także cieszcie się każdym dniem, ale wybierajcie, bądźcie ostrożni w waszych wyborach. Także no, miłość znowu jest wyborem, także my zawsze wybieramy, czy chcemy kontynuować, czy nie chcemy kontynuować, czy jest to związek waż, ważny dla was na tyle, żeby, żeby pracować dalej. I, no i macie też y, związki, takie więzi, powią-, po, y, powiązania y, między, między wami, a, które no, są bardzo mocne, mo-, są bardzo mocne i, i te prawdziwe, jeżeli jest to związek prawdziwy, jeżeli jest to, no jest to wasza ta osoba, ta bratnia dusza, to i te związki są mocne, to jest to w stanie wytrzymać po prostu wiele. Także czasami no, przeciągamy strunę, naciągamy strunę, ale jeżeli jest to mocny związek, to on jest. No i przeważnie w związkach, y, tych bratnich duszach, to są ciężkie związki. Nam się wydaje, że to tak jest, no nie wiem, y, sama słodkość, a to nie, to nie są takie, to nie są takie romantyczne związki. To przeważnie wchodzimy w takie związki, żeby przepracować jakieś cienie no, naszych, naszej przeszłości i, i dopiero wtedy wchodzimy na ten, i obydwie osoby muszą być na tym samym poziomie, kochani. Wyciągnijmy jeszcze trzy karty i rozłożymy sobie lustro. No i znowu macie tutaj, także jakieś, jeżeli macie jakieś, jakieś żale, jeżeli coś, jakieś są niedomówienia, to tak jak, no właśnie, jeżeli chodzi o zazdrość, jest coś takiego, to musicie sobie to wszystko wyjaśnić. Popatrzcie, karmiczny związek, czyli to jest jakiś... Karmiczne związki to niekoniecznie muszą być bratnie dusze. To jest ktoś z waszego, z waszej przeszłości, z którym po prostu no, zrobiliście układ, że odpracujecie tak jakby pewną karmę. Także to są, no, to są bardzo mocne związki, ale tutaj wychodzi, że jest coś, coś tu się gotuje w tym, kochani, i będzie intensywnie, ale musicie się po prostu dogadać, wyjaśnić sobie, bo czasami jest to nasza percepcja, nam się może coś wydawać, że ta osoba, yy, nie wiem, no coś zrobiła albo jemu się coś wydaje, i, a, a sytuacja może być w zupełności odmienna. Także każdy związek, który będzie miał szansę bycia, musi pracować nad komunikacją. Nie ma chyba nic ważniejszego. I coś, coś nie dzisiaj. Znowu popatrzcie. Myślę, że to ta osoba nie jest tak jakby, czyli no zobaczymy, co w lustro nam pokaże, ale ktoś tutaj jest, może to może jesteście wy, może jest to ta druga osoba. Coś się stało, wygląda na to, że nie jesteście w kontakcie w tym momencie, albo nie jesteście otwarci na, na rozmowę. Ta osoba po prostu jest w tym momencie no, zła, nie chce rozmawiać, nie jest gotowa na rozmowę i wręcz unika, unika konwersacji i unika po prostu w ogóle no, rozwiązania i pracy nad tą obecną sytuacją. Także dajcie znać, czy to, czy to jesteście wy, czy to jest ta druga osoba. No być może, być może to wy jesteście zranione i no jesteście tak tak zranieni, że nie jesteście. Czasami, jeżeli jest dużo złości, jest lepiej po prostu mieć tą, no może nie minutkę, ale tą chwilę ciszy dla siebie, żeby jednak uspokoić się, bo czasami w złościach powiemy coś, czego później możemy żałować, ale na pewno nie może to być też tak długo, żeby no, zostały te, te więzi, te po prostu roz, no, rozłączyły się, także te, te więzi komunikacyjne muszą być, a ileś czasu możemy dać tej osobie, ale no, musimy tak jakby popatrzeć prawdzie w oczy i stanąć przed rzeczywistością związku i sytuacji i wyjaśnić sobie, no i zobaczyć też, żeby mm, czy nam się coś po prostu tylko wydawało, czy coś zrozumieliśmy, bo tak tu, tutaj z tą zazdrością jest i, i, i z tym um, być może któraś ze stron coś źle zrozumiała, być może wydaje, wydaje się tej osobie, że no nie wiem, może doszło do zdrady. Jest jakiś w każdym razie brak zaufania i należy sobie wyjaśnić, co się dzieje z tym, że no, tak jak mówię, wygląda na to, że jesteście obecnie nierozmawiający. Więc zobaczmy, co ta osoba, o której myślicie, którą macie w serduszku, o której jest to czytanie. A może sprawdźmy, co ma w sercu. Co ma w sercu? Co ma w sercu? No, ma, ma królową, królową mieczy. Wow. No co ma w sercu ta osoba? Kochani, no jeżeli wy jesteście tą królową mieczy, no to on, no to on ma, on ma was w sercu i on was widzi tak trochę, królowa, królowa mieczy, kochani, no to jest taka bardzo mądra osoba, ale może też być trochę chłodna i on, no być może, no być może to jest jego energia i podchodzi troszeczkę chłodno do tego, ale jeżeli to wy jesteście tą królową mieczy, to on, no, widzi was jako bardzo, jesteście osobą taką niezależną dla niego, um, bardzo przenikliwą, mądrą, um, ale też ostrożną i nie wiem, no może on po prostu um, boi się też, ale no ma tutaj, I tutaj jest rydwan, także rydwan, kochani, jest, on jest w sercu, on w sercu chciałby iść do przodu, iść do przodu w ten związek. Na pewno, um, no i czuje się tak, wydaje się mu, że on z wami jednak może mieć wszystko to, co tak naprawdę by chciał. Rydwan jest kartą taką bardzo, to jest taka energia bardzo zdeterminowana, symbolizująca triumf. Um, no i też on w sercu, no może mówić, ponieważ to jest właśnie w sercu, że on potrafi bardzo się kontrolować, jeżeli chodzi o uczucia, własne uczucia, i ma taką kontrolę nad, nad swoimi uczuciami i, i potrafi też być taki bardzo docelowy. Także ma dużo, dużo też takiej dyscypliny w sobie, jeżeli chodzi, a wy może oczekujecie czegoś, no nie wiem, bardziej magicznego. No i tutaj on ma, kochani, on, on ma możliwości, on ma możliwości i ma zdolności do pokazania wam tej miłości, której wy tak naprawdę chcecie. Jest tutaj no, nieograniczony potencjał wręcz, którym ta osoba dysponuje, jest no, bardzo zaradny, także on jest, ma możliwości pokazania wam, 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 te, te, wam tej miłości. Także on w sercu chciałby, chciałby, żeby ten związek y, poszedł do przodu, czyli chciałby tego, y, być może potrzebuje sobie w głowie też posprzątać trochę. Także no, jeżeli to wy jesteście tą osobą, którą, no nie wiem, w jakiejś sytuacji, albo będziecie musieli sobie po prostu odwrócić, ale ja skoncentruję się, że to wy jesteście, czyli ta energia żeńska, być może nie chce rozmawiać, za bardzo nie ufa i musi sobie właśnie poukładać te granice, ale energia męska chce tu brnąć do przodu, ona widzi przyszłość tego związku, um, i czuje się tak bardzo, no nie wiem, triumfatycznie bym to nazwała. Jak on was widzi, kochani? Jak on na was patrzy, jako na partnera? Hmm, no boi się, że odejdziecie. Aha, no jak on patrzy? No, on, on patrzy tutaj, że nie wiem, jesteście, tak jak mówię, no jeżeli musicie sobie to odwrócić, to sobie odwróćcie, ale on tutaj, no boi się, żebyście nie odeszli. Żebyście nie odeszli, jak sobie przemyślicie, bo tutaj no doszło, doszło między wami do jakichś sporów, do jakichś po prostu, nie wiem, ego stanęło pomiędzy wami i doszło tutaj do takiej sytuacji po prostu, które żadne z was w sumie nie postawiło na swoim.
A piątka, piątka mieczy y, to jest taka y, znowu karta konfliktów, no i nieporozumień. Y, być może doszło do jakiejś agresji. Um, nikt tutaj w sumie nie był zwycięzcą, y, nic w sumie nie zostało wytłumaczone, zażegnane i on się chyba boi, patrzy, że jeżeli wy sobie tutaj z tym asem, z tym asem mieczy y, po, y, no przejrzycie na oczy tak jakby i po prostu dojdziecie do prawdy, i bo będziecie dążyć do prawdy, to po prostu boi się, że będziecie chcieli odejść, że będziecie po prostu pozbieracie wszystko i będziecie tak jakby, bo wy chcecie patrzeć tak jakby na, chcecie czegoś spokojnego i on boi się, że wy odejdziecie, kochani. A w serduszku nie o tym mu chodzi. I co, co on, co ma w sercu, jak was widzi i co myśli? Co myśli? A myśli dużo, popatrzcie. Myśli dużo. Co on myśli? Hmm. No ma tutaj kartę pustelnika, czyli na pewno, na pewno tutaj, yy, kochani, no on musiał sobie, no, myślę, że nie ma, nie ma tutaj właśnie kontaktu obecnie w tej relacji i on musiał, jest tu potrzeba takiej introspekcji trochę, samoświadomości, także no być może on, to, że nie rozmawiacie, być może właśnie no, jesteście po prostu złe, także on stara się ten okres wziąć i tak jakby sobie no, przemyśleć wszystko i wyciągnąć wnioski z tego, co się stało. Być może jest to też taka jego ścieżka trochę duchowa, może on potrzebuje takiego wyciszenia, może potrzebuje, żeby ten związek no, przeszedł w tym momencie w taki okres ciszy, ale no, on tutaj patrzy na, na jakieś inne opcje, być może no, chce, chce tak jakby, nie wiem, to może też być, może być jakaś podróż, być może myśli, być może musi gdzieś wyjechać, um, a być może wy boicie się, że jak, że jak wyjedzie, by to mogą być jakieś zawodowe po prostu um, zawodowo związane rzeczy, że on będzie musiał gdzieś wyjechać, ale no i są jakieś, um, jest jakaś po prostu ekspansja, jakieś coś, powiększenie czegoś, jakiś, jakiś progres, i no, może być jakaś wizja, że on po prostu patrzy, żeby, no a być może jest to związane typowo z waszym związkiem, że chciałby jednak no, do następnego poziomu jakoś, no na pewno będzie tu musiała być komunikacja, ale z siódemką, ta siódemka, nie wiem, wydaje mi się, że to jest związane z pracą trochę i on musi tak jakby wyjechać na jakiś czas, a, a ta siódemka, ta siódemka była, no będzie, on będzie musiał się po prostu, będzie, on boi się, czy to będziecie, przetrwacie tą rozłąkę, czy ten związek przetrwa tą rozłąkę właśnie. On się będzie tak musiał, będzie się trochę bronił, te, być może będzie bronił się przed tym wyjazdem, a będzie musiał tak jakby, ym, nie wiem, no przetrwać jakoś, wytrwać. Yy, i on się chyba boi, czy, czy wy po prostu wytrwacie, wytrwacie, yy, przetrwacie tą rozłąkę waszą. Um, kochani, co wy macie? Um, Co wy macie w serduszku? Co wy macie w serduszku? Jak wy to widzicie? Co energia żeńska ma w sercu? Hmm. No wy macie królową. Oj, oj, oj. No nie wiem, kochani. Pa- też macie królową. Popatrzcie, macie te same. Macie, on ma królową. Czyli to jest, tylko że u was, kochani, no tak jak jesteście, jeżeli... Tu jest dziesiątka mieczy, czyli nie wiem, wydaje mi się, że na obecną chwilę wy macie, jesteście tak jakby, dlatego tutaj na pewno jestem pewna, że nie ma komunikacji. Wy, według was, wy macie po prostu, jesteście na końcu swojej drogi. Tak jakby, nie wiem, zostałyście tak zranione, a ta królowa, królowa mieczy też symbolizuje taką kobietę samotną, która po prostu wybiera samotność, a z wyboru, to nie, że ona, nie wiem, nikt jej po prostu nie chce, ale ona tak jakby zostawia, zostawia to, co się stało i być może będzie potrzebowała tej samotności, żeby poukładać sobie wszystko w głowie. Dziesiątka, dziesiątka mieczy na pewno oznacza jakieś zakończenie, oznacza zdradę, oznacza ból, jakiś ostateczny upadek, także jeżeli on, to, że to, że to jest królowa, to nie znaczy wcale on może prezentować się, może mieć po prostu tą energię królowej buław. To jest z kolei taka energia bardzo, no być może to jest, ponieważ to jest w waszym sercu, więc może wy miałyście tą, tą pasję królowej, królowej buław, która z kolei, no ona jest taka, byłyście bardzo pewne siebie, byłyście bardzo zdeterminowane, niezależne, ale po tym, co się stało, tak jakby odwracacie się od tego, kochani, i on was tak zranił, czyli doszło coś, no coś takiego, że po prostu w tej chwili odwracacie się, wasze serce odwraca się, jesteście bardziej w głowie teraz, w głowie niż w sercu i no musicie sobie, musicie sobie po prostu poukładać wszystko. Um, to jest taka energia też bardzo mądra, y, daje na, nam takiego dużego obiektywizmu i niezależności. Um, no i jesteście teraz po prostu, y, będziecie bardziej ostrożne, będziecie bardziej ostrożne, przenikliwe, nie wiem, coś tu będzie musiało się stać, um, żeby ten związek mógł się podnieść na nowo, ale on też tutaj siedzi w głowie. Jak wy go widzicie? Jak widzicie tą osobę według was? Kim on jest dla was? Wow. Emperor. Cesarz. Wielki cesarz. Królowa, znowu królowa, czyli takiej, no i popatrzcie, odchodzicie. A, no znowu macie, jest tu dużo energii, no to jest energia kobieca, energia żeńska, więc jak wy to widzicie? No widzicie, widzicie go przede wszystkim jako tą energię cesarza, czyli on był dla was jakimś autorytetem. Widzicie go jako osobę taką bardzo stabilną, władczą, um, mającą dużo autorytetu i dyscypliny. Um, no ale coś tu się stało, coś on musiał zrobić, że wy, mimo tego wszystkiego, że on jest, no jest taki, nie wiem, cesarz jest też energią taką bardzo logiczną, zorganizowaną, on naprawdę wie, do czego dąży i, i tutaj z tą królową, królową monet znowu y, On jest też, wy widzicie go jako takiego, no, troskliwego też dosyć, znowu finansowo bardzo dobrze, no bardzo dobrze ustawionego, um, ale y, też opiekuńczego, bardzo takiego y, no, obdarowującego was, być może y, no, dostawałyście jakieś prezenty um, od niego, był taki bardzo hojny dla was. Y, na pewno widzicie go jako osobę, która dobrze kieruje się zasobami, ale, ale też osobę, która być może, tu jest ósemka, ósemka pucharów, czyli to jest jakieś odejście od osoby, która jest też gotowa właśnie może za szybko odejść, odwrócić się od, odwrócić się od swoich emocji. Um, dlatego być może y, on tu was zranił, bo nie jest jednak gotowy pracować, no jest, jest bardziej taki emocjonalny, nie emocjonalnie, ale patrzy tak na życie bardzo y, od strony no, finansowej, materialnej, a no nie jest tak jakby połączony z, tą swoim, z tymi swoimi emocjami, a wy jednak tego potrzebujecie, tej uczuciowości, miłości, być może delikatności. Um, także widzicie go jako osobę, która za szybko po prostu, nie wiem, poddaje się, jeżeli przychodzi właśnie do rozmowy, do jakichś takich wyjaśnień, to on po prostu no, odwraca się i, no, i ucieka. Okej, czyli co macie w serduszku, jak go widzicie, no i co macie w myślach? Co macie w myślach, co macie w głowie, jeżeli chodzi o tą relację? Oj, oj, oj. No macie, kochani, złamane serce. Kochani, kochane, no oj, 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 oj. No on wam złamał serduszko, on wam złamał serduszko i no i dlatego wy jesteście już po prostu, no dla was to jest koniec, tak jakby. Dla was to jest koniec. No jest wam smutno, jesteście bardzo takie rozczarowane. Jest tu dużo takiego bólu emocjonalnego. Um, I tutaj z tym, z tym rycerzem, no jesteście raczej Jesteście raczej zdeterminowane, zdeterminowane i podjęłyście raczej tak decyzję. On jest tutaj, ten rycerz zwrócony, zwrócony, to być może, być może to przyszło nagle, to może też ten rycerz oznaczać, że to złamane serce, czyli coś, co spowodowało, to przyszło, przyszło nagle, może dowiedziałyście się, było to coś też, to mogła być jakaś agresywna energia, jakaś agresja w stosunku, w stosunku do Was, ale no w tej chwili, co macie w głowie, to Wy po prostu potrzebuje, od, potrzebujecie odpoczynku, kochani. Odpoczynku potrzebujecie teraz. Ja myślę, że odsuwacie się od tej, od tej sytuacji, od tego związku i potrzebujecie na pewno regeneracji, wyciszenia, yy, no na pewno uzdrowienia tego, tego waszego serduszka i jakiejś refleksji. I ja myślę, że dlatego, um, tylko widzicie, to jest związek karmiczny i wy musicie przepracować tą energię, ale no na pewno, jeżeli on jest gotowy, on, jemu się, może jemu się w ogóle wydaje, że tak, nie wiem, nic się nie stało, że wy przesadzacie i jeżeli on jest tak po prostu no, mocno chodzący i wy go tak widzicie, że on jest tak mocno stojący, to on nie jest, no nie ma za bardzo delikatnego serduszka i mm, być może jemu się nie wydaje, że ta sytuacja jest taka, dlatego on się tak boi, że wy, no, że wy nie przetrzymacie tej rozłąki, jeżeli on będzie musiał wyjechać. A wy jesteście, no wy jesteście, wy już macie po prostu posprzątane, tak, że to tak nazwę. Yy, także no będziecie musieli na pewno sobie wziąć yy, jakiś czas dla siebie i odpocząć um, i zregenerować siły, jeżeli tu w ogóle jest jakaś mowa o otwarciu jakichś y, rozmów, kochani. O otwarciu jakichś rozmów. Także no, ciężkie energie, ciężkie energie, kochani. Dajcie znać, czy rezonuje z Wami a, to czytanko. Um, dajcie łapki w górę, jeżeli możecie i do zobaczenia. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnym czytanku. Pa, pa.